Są takie chwile w życiu, kiedy wszystko wydaje się zagmatwane. Rzeczy dzieją się bez jasnego wyjaśnienia, drzwi zamykają się, gdy najbardziej potrzebujemy wyjścia, słowa, na które liczyliśmy, nie wystarczają, a my czujemy się, jakbyśmy błądzili po labiryncie bez mapy i kompasu. Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Czy kiedykolwiek spojrzałeś w niebo i w milczeniu zastanawiałeś się, kto zrozumie? Kto naprawdę zrozumie ból, ciężar i wątpliwości, które noszę w sobie? Właśnie w takich chwilach przesłanie Boga staje się najwyraźniejsze, nawet gdy świat wydaje się ciemny. To nie tylko refleksja, to wezwanie. Pilne wezwanie, zaproszenie, które płynie prosto z serca Boga do twojego, tu i teraz, w chwili, gdy słyszysz lub czytasz te słowa. Bóg wie dokładnie, gdzie jesteś. Zna każdą niewypowiedzianą myśl, każdą łzę, która spadła, gdy nikt nie patrzył, każdą wewnętrzną walkę, której nie możesz nikomu wyrazić. Widzisz pytania, których nie odważysz się zadać, lęki, które próbujesz ukryć, marzenia, które odkładasz na bok, bo życie stało się zbyt małe. I On mówi do ciebie dzisiaj: rozumiem każdą twoją część. Nie ma w tobie niczego, co byłoby dla mnie niewidzialne. Ani twój ból, ani twoja radość, ani twoje porażki, ani twoje zmagania, by stanąć na nogi. To ostrzeżenie dla ciebie, abyś nie ignorował tej chwili. Nie odkładaj na jutro tego, co musisz usłyszeć teraz. Być może to przesłanie jest dokładnie tym, o co potajemnie prosiłeś. Być może, podczas gdy wszystkie inne dźwięki domagały się twojej uwagi, Bóg wybrał ten moment, by szepnąć: zatrzymaj się na chwilę. Mam ci coś do powiedzenia. To pilne, osobiste i dla ciebie. Życie może ciągnąć nas w dziwnych kierunkach. Możemy być otoczeni ludźmi, a mimo to odczuwać pustkę tak głęboką, że zdaje się nas pochłaniać. I to właśnie w tej przestrzeni interweniuje Bóg. Nie ogranicza się On do murów świątyń ani chwil uwielbienia. Wdziera się w codzienność, w ruch uliczny, w pracę, w ciche zakątki twojego umysłu i mówi: jestem taki sam dziś, wczoraj i na zawsze. Jestem tym, czego potrzebujesz, kiedy nikt inny nie wie, co robić. Czy zauważyłeś kiedyś, jak szybko mija czas? Wczoraj czułeś, że masz przed sobą tak wiele możliwości, ale dziś czujesz, że coś wymknęło ci się z rąk. To poczucie za późno to jedno z narzędzi, których rozpacz używa najczęściej, by nas sparaliżować. Ale Bóg przerywa ten cykl. Mówi teraz: nie jest dla ciebie za późno. To jeszcze nie koniec. W tej chwili, kiedy mówię, jest życie, jest nadzieja, jest wyjście.
To bezpośrednie przesłanie od Stwórcy do ciebie. On nie tylko zna twoją drogę, On też chce z tobą iść, nawet gdy wszystko wokół mówi ci, że to niemożliwe. On wie, że płakałeś w milczeniu. On wie, że zastanawiałeś się, czy twoje modlitwy wciąż są wysłuchiwane. On zna ciężar twoich wątpliwości. A On odpowiada: tak, słucham. Tak, zależy mi. Tak, wciąż mam dla ciebie plan. Często myślimy, że Bóg przemawia tylko poprzez niezwykłe wydarzenia. Ale dziś przemawia w tej prostej chwili. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś, w swoim pokoju, w autobusie, w pracy, rozmawiasz przez telefon podczas przerwy. Ważne jest, że On wybrał ten moment, aby nawiązać z tobą kontakt. To nie przypadek. To spotkanie. Spotkanie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie i swoją przyszłość. Jeśli czujesz, że wszystko straciło sens, że twój ciężar jest zbyt ciężki, że nikt cię nie rozumie, przypomnij sobie to zdanie: któż zrozumie? Bóg odpowiada: rozumiem. On rozumie, ponieważ widział każdy szczegół, był obecny w każdej łzie, każdej próbie, każdym upadku i każdym nowym początku. Nie tylko obserwuje z daleka, on zbliża się, dotyka, przywraca. Ale jest coś, co on pilnie chce, żebyś wiedział. Nie zwlekaj z odpowiedzią. Nie odkładaj tego, co możesz teraz uratować, uzdrowić i przemienić. Życie jest kruche. Czas nie czeka na nikogo. A Bóg wyciąga do ciebie dziś rękę. Nie tylko po to, by cię pocieszyć, ale także podnieść. Nie tylko po to, by obiecać, ale także spełnić. To przesłanie jest zaproszeniem do uwolnienia się od ciężaru, który dźwigasz samotnie, i złożenia go w Jego ręce. To zaproszenie do powrotu, nawet jeśli myślisz, że posunąłeś się za daleko. To zaproszenie do słuchania, nawet jeśli myślisz, że już nie wierzysz. To zaproszenie do rozpoczęcia od nowa, nawet jeśli myślisz, że nie masz już sił. Kiedy słyszysz te słowa, coś się w tobie dzieje. Zapala się płomień, powraca oddech nadziei, wewnętrzny głos mówi: jeszcze jest czas, jeszcze jest szansa, jeszcze jest droga. To głos Boga. To nie są puste emocje, to nie są zbiegi okoliczności, to nie jest manipulacja. On przemawia do twojego serca w najprostszy i najgłębszy możliwy sposób. Kto zrozumie?
Być może zadajesz sobie to pytanie w milczeniu, niosąc w piersi ból, którego nikt nie zna, powstrzymując łzy, których nigdy publicznie nie przelałeś, tocząc bitwy, których nikt nigdy nie zauważył. Czasami wydaje się, że świat wokół ciebie pozostaje obojętny, podczas gdy ty toniesz w pytaniach, które wydają się bez odpowiedzi. I właśnie w tym momencie Bóg interweniuje i mówi: rozumiem. Znam każdy szczegół, nawet ten, którym z nikim się nie podzieliłeś. Nic, przez co przechodzisz, nie jest przede mną ukryte. Nie tylko to wiem, ale czuję to razem z tobą. To przesłanie jest bezpośrednie, jasne i pilne. Nie przyszło do niego przypadkiem. Jesteś tutaj, ponieważ Bóg postanowił dotrzeć do ciebie teraz, w tej chwili, aby powiedzieć ci, że wciąż jest droga, wciąż jest nadzieja, wciąż jest w tobie życie, które nie zgasło. Bóg zna ciężar, który dźwigasz. Wie, jak bardzo starałeś się być silny, kiedy wszystko zdawało się rozpadać. On zna noce, kiedy kładłeś głowę na poduszce i w milczeniu modliłeś się o znak, jakikolwiek znak, że On wciąż jest obecny. Słyszał twoje serce krzyczące z rozpaczy. Widział cię, kiedy myślałeś, że nikogo to nie obchodzi. I dlatego ta wiadomość do ciebie dotarła. On odpowiada na twoją skrytą modlitwę. Nie ignoruj jej. To twoja odpowiedź. Są rzeczy, których nikt nie może zrozumieć, bo tylko ci, którzy przez to przeszli, znają intensywność bólu. Przyjaciele mogą słuchać, ale nie zrozumieją wszystkiego. Rodzina może się troszczyć, ale nie zrozumie głębi rany. Ale Bóg nie patrzy z zewnątrz. On zagłębia się w ciebie, w głębie twojej istoty. On nie tylko rozumie, On rozumie całkowicie. On zna powody, dla których nie potrafisz sam sobie wytłumaczyć. A dziś mówi: rozumiem cię, jestem z tobą i chcę nieść ten ciężar z tobą. Czas jest krótki, a życie kruche. Ile razy myślałeś o zmianie czegoś, ale odkładałeś to na jutro? Ile razy zdecydowałeś się zrobić krok, ale wahałeś się ze strachu, niepewności lub wyczerpania? Ile razy czekałeś na właściwy moment, który nigdy nie nadszedł? Dzisiaj Bóg mówi: nie czekaj dłużej. Zobacz, zanim będzie za późno. Posłuchaj teraz, bo to jest właściwy moment. To jest ten moment i nigdy nie będzie drugiego takiego.
Przerywa twoją rutynę, pośpiech, myśli, by powiedzieć: jestem tutaj i chcę mówić bezpośrednio do ciebie. Ile razy myślałeś, że nie masz już sił, że wszystko się skończyło, że nic nie może się zmienić? Wiedz, że dla Boga koniec nigdy nie jest końcem. On przemienia zakończenia w nowe początki, łzy w uśmiechy, porażki w zwycięstwa. Bierze to, co wydawało się pogrzebane, i daje temu życie. Wskrzesza marzenia, przywraca serca, odbudowuje życie. Ale jest jeden warunek. Musisz słuchać, musisz wierzyć, musisz się otworzyć. I właśnie o to prosi dzisiaj. Nie chodzi o to, by mieć wszystkie odpowiedzi, nie chodzi o to, by być silnym, nie chodzi o to, by mieć wszystko pod kontrolą. Chodzi o to, by być gotowym oddać to, co masz, w Jego ręce, dokładnie takim, jakim jesteś. To przesłanie jest zaproszeniem do zaprzestania walki w samotności. Czy zauważyłeś kiedyś, jak wyczerpujące jest dźwiganie wszystkiego? Jak duszące jest udawanie, że wszystko jest w porządku, gdy w rzeczywistości nie jest? Jak wyczerpujące jest próbowanie pokazania światu siły, której głęboko w tobie już nie ma. Bóg mówi: synu, córko, nie chcę, żebyście udawali. Nie chcę, żebyście dźwigali wszystko sami. Chcę być waszym schronieniem, waszą siłą, waszym odpoczynkiem. Nie prosi o maskę, prosi o waszą prawdę. Nie oczekuje doskonałości, oczekuje poddania. Wiele osób myśli, że musi uporządkować swoje życie, zanim zacznie szukać Boga. Ale On nie prosi was, abyście przyszli gotowi. Prosi was, abyście przyszli tacy, jacy jesteście. Bo On jest tym, który uzdrawia. On jest tym, który przywraca. On jest tym, który przemienia. Nie musisz być czysty, aby się wykąpać. Kąpiesz się właśnie dlatego, że jesteś brudny. Podobnie, nie musisz być doskonały, aby zbliżyć się do Boga. Zbliżasz się, ponieważ On jest tym, który oczyszcza, który wywyższa, który odnawia. To niesamowite, jak Bóg przemawia szczegółowo. Możesz się zastanawiać, czy to przesłanie jest naprawdę dla mnie, czy to tylko zbieg okoliczności.
Ale pomyśl, ile razy, pośród tylu rozproszeń, natknąłeś się na te same słowa w chwili, gdy najbardziej potrzebowałeś ich usłyszeć. To nie przypadek. To nie szczęście. To cel. Bóg wybiera nieoczekiwany sposób, aby do ciebie przemówić, pokazując, że używa wszelkich środków, aby do ciebie dotrzeć. Mówi: wiem, że się boisz. Wiem, że wątpisz. Wiem, że czujesz się zapomniana. Ale nigdy nie przestałem być z tobą. Nigdy cię nie opuściłem. Nigdy cię nie opuściłem, nawet gdy myślałaś, że jesteś sama. Trzyma cię za rękę, nawet gdy ją puszczasz. Jest przy tobie, nawet gdy odchodzisz. Nadal w ciebie wierzy, nawet gdy ty sama już w siebie nie wierzysz. To przesłanie jest pilne, ale pełne miłości. Bóg nie przychodzi, by cię potępić. Przychodzi, by cię zbawić. Nie przychodzi, by wskazywać błędy. Przychodzi, by ofiarować przebaczenie. Nie przychodzi, by siać strach. Przychodzi, by przynieść pokój. Ale nalega, słuchaj, zanim będzie za późno. Nie dlatego, że chce cię przestraszyć, ale dlatego, że wie, że życie jest ulotne i że okazje nie powrócą. Każdy wybór, którego dokonujesz dzisiaj, kształtuje jutro. A jutro może nie być zagwarantowane. Więc to jest ten czas. To jest ta chwila. To twoja szansa, by otworzyć swoje serce i wpuścić Boga. Nie zatwardzaj się. Nie odkładaj tego na później. Nie uciekaj. To wyjątkowe przesłanie, dopasowane do twojego serca. Jeśli czujesz, że posunąłeś się za daleko, On mówi, jeszcze jest czas. Jeśli czujesz, że popełniłeś zbyt wiele błędów, On mówi, jeszcze jest przebaczenie. Jeśli czujesz, że już nie wierzysz, On mówi, wciąż wierzę w ciebie. I być może pytanie wciąż powraca, kto zrozumie? Bóg odpowiada, rozumiem. Zawsze rozumiałem. Zawsze byłem tutaj. Zawsze będę odpowiedzią, której szukasz.
Mówi: rozumiem, kiedy mówisz, że nikt nie rozumie. Rozumiem to, czego nawet nie potrafisz wyjaśnić. Znam twoje lęki, twoje wątpliwości, twoje słabości, a jednak cię kocham. Wybrałem cię. Chcę, żebyś był blisko mnie. Nie ignoruj tego wezwania. Nie myśl, że to tylko zbieg okoliczności. Mógłbyś być teraz gdziekolwiek, słyszeć lub widzieć cokolwiek, ale jesteś tutaj, stawiając czoła temu przesłaniu. To jest cel. To Bóg się objawia. To On wzywa cię do nowego spotkania. I być może wciąż pytasz, dlaczego ja? Dlaczego teraz? Bo On wie, że tego potrzebujesz. Bo On wie, że twoje serce było gotowe, by usłyszeć. Bo On wie, że to jest ten moment. Wybrałeś idealny moment, by zwrócić się do Niego. Bóg chce cię pocieszyć. Chce, żebyś przestał toczyć swoje bitwy samotnie. On chce, abyś znalazł schronienie, którego tak długo szukałeś. Chce, abyś odkrył, że nie musisz być idealny, aby być kochanym. Chce, abyś zrozumiał, że nie jesteś sam, że On zawsze był przy tobie, nawet gdy tego nie czułeś. Mówi: rozumiem twój ból, ale widzę też twoją przyszłość. Rozumiem twoje łzy, ale widzę też twoje zwycięstwo. Znam twoje porażki, ale przygotowuję twoją odnowę. Znam twoje błędy, ale już mam przebaczenie za każdy z nich. To jest przesłanie życia. Przesłanie, które cię wzywa, które wzywa cię bliżej, które wzywa cię do nadziei. Nie odkładaj tego na jutro. Nie odkładaj tego na później. Nie usztywniaj ramion. To twoja szansa. To twoja odpowiedź. To jest moment, w którym niebo dotyka twojego życia w wyjątkowy sposób. Jeśli nosisz w sercu wielki ciężar, uwolnij go. Jeśli żyjesz w ciszy, porozmawiaj z nim teraz. Jeśli czułeś się samotny, pozwól mu cię teraz objęci. Jeśli czułeś, że nie ma wyjścia, zwróć się do niego teraz. Bo kiedy czytasz te słowa, on jest z tobą, mówi do ciebie, dotyka cię. I powraca pierwotne pytanie, kto zrozumie? Kto zrozumie, przez co przechodzisz, co czujesz, z czym się mierzysz? Odpowiedź pozostaje ta sama. Bóg rozumie. On rozumie lepiej niż ty.
Rozumie, dlaczego cię stworzył. Rozumie, dlaczego nigdy nie przestał cię obserwować. Rozumie, dlaczego zawsze był przy tobie, nawet gdy myślałeś, że go nie ma. Więc nie bój się. Nie uciekaj. Nie chowaj się. Po prostu się poddaj. Po prostu zaufaj. Po prostu otwórz swoje serce. Bo czasu jest mało, a to twoja szansa. Poczuj, zanim będzie za późno. Posłuchaj, zanim cisza stanie się ostateczna. Odpowiedz, zanim szansa przeminie. Zaakceptuj, zanim życie się skończy. To bezpośrednie przesłanie od Boga do ciebie. Rozumiem cię. Kocham cię. Wybieram cię. I czekam na ciebie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, polub go i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie nasze treści. Hektarów. Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz kupić produkty nawet z dziewięćdziesięcioma procentami zniżką. Linki w opisie i komentarzach.